Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Generalnie w sumie chciałem sobie nagrać taki poradniczek, bo dużo osób się zastanawia, jak dostać taką fajną maskę do Meg i do Trapera. To macie na miniaturce i myślałem, że mogę nagrać w sumie jak ją zdobyć, bo znalazłem tylko odpowiedź na jakiejś zagranicznej, śmiesznej stronce. Oprócz tego nie ma jakiegoś legitnego mniej więcej tematu, jakby no, żeby ktoś o tym nagrał. Nieważne, jeszcze spojrzę, tak, nagrywa się. Generalnie wpisujecie sobie w Steama Death Garden czy coś takiego. No, chwila. Tak, wchodzicie w to, Blood Harvest. No i to jest generalnie gra od Behavior, czyli od twórców DBD. No i nie mam pojęcia, co to jest zagranie ważne. Dajecie zagraj. No, kurwa, przez środek. No, dajecie zagraj generalnie. Nie musicie tego kompletnie pobierać. <clears throat> Generalnie ludzie tam pisali też, że jak pobiorą, to mają maskę. No i generalnie tak, jak już to macie, kurde, ten, w bibliotece. Nie musicie tego mieć pobrane, bo nie chce mi się pobierać nawet 10 giga. Wystarczy, że to będzie w bibliotece. Możecie to odinstalować, ale żeby to było w bibliotece. Nie wiem, czy możecie to z biblioteki usunąć, więc lepiej niech to gdzieś tym w bibliotece waszej będzie. No i gdy już to macie w tej bibliotece, to sobie dajecie graj w DBD. No. Odpalacie giereczkę. I macie już maskę generalnie. Kiedyś ta giereczka Death Garden kosztowała tam 80 zł i były jakieś bodajże dwa tygodnie, gdzie można było sobie zagrać za darmo. Taki jakby event, że no można za darmo było grać i ludzie to pobierali i mieli maski. I tak w tą grę generalnie kompletnie już potem nikt nie grał i stwierdzili, że tą grę wydadzą za darmo, ale jest jakiś tam DLC do niej. Nie wiem, nie zagłębiałem się. Kompletnie mnie nie interesuje ta gra. Chwila, zmienię sobie scenę. Halo? Dobrze. Wchodzicie do gry. I jak macie tego Death Gardena w waszej bibliotece, to maska już powinna być na waszym koncie.
I mamy. Ja już mam ją założoną. Generalnie nie będzie żadnego powiadomienia, że ją dostaliście. Po prostu wchodzicie tutaj w skinki i się wam pojawi maska. I macie taką maskę. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda do Trapera. Chociaż do Trapera nie ma jakoś szczególnie fajnej maski moim zdaniem. Tutaj. Taką ma. To jest trochę... Nie wiem, kojarzy... Leśnik to się nazywa. Kojarzy mi się to trochę z taką maską motocyklisty. Ale nieważne, no macie jeszcze taką maskę. Chociaż moim zdaniem Tomek jest lepsza znacznie. I co? Jak wam pomogłem, to łapeczka w górę i subskrypcja, bo od 2 lat jest około 200. Pozdrawiam.